No, fuck, nie zdążyłem. E, dobra. <laughs> Dobra, dobra, pójdę na pieszo. Siemano, witam was Pajdak z lam games T V. Siemano, was wita Pajdak z lam games T V w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w G T A Liberty City Stories. Jesteśmy już całkiem bardzo daleko w pierwszym mieście, zostały nam wyko-, do wykonania... A, no tak, nie zostawiłem sobie żadnej fury. Zostały nam do wykonania misje U J. E, także udamy się tam zobaczyć, co nam kolega, przyjaciel nasz serdeczny zgotował. Mamy kamizelkę, mamy full H P, jest dużo amunicji, po prostu świat i ludzie. E, Zajumamy sobie furkę dosyć bardzo fajną, ciekawą, jaką jest Stallion, i możemy cisnąć na podbój kolejnej misji. Zobaczymy, o co w niej będzie chodziło. Boże kochany, nie umiem jeździć samochodem. Ale to jest nic nadzwyczajnego, ponieważ Pajdak nigdy nie umiał jeździć samochodem w G T A. Fuck, przycięły mnie pały. Chyba mnie ścigają, bo widzę, że mam jedną gwiazdkę. Dobra, dojechaliśmy do y, magicznego klubu. Kiedyś to był Luigi, pamiętacie? No i powiem wam, że zaparkowałem w dosyć niewyględnym miejscu. Ale ja sobie to przeskoczę. Y, Salvador's Salvation.
J D.
Tony, thank God you're here. Oh, I'm sweating like my uncle in a schoolyard. Oh, my mind's going crazy. What are we gonna do?
About what?
Oh, God, I can't believe it. He's gonna cut my balls off. He's gonna put them in a vice. Not necessarily in that order. Oh, God. I feel like uh, the day the F B I searched my hard drive. Oh, my heart's racing. Uh, you got any Valium or uh, Rohypnol? What about... Oh, no, no. See, I got too many of those.
What's going on?
Oh, God, I can't believe this. Why am I to blame? It's not my fault. But you know Salvatore. Oh, he's gonna get the vice squad on my ass. Oh, my God. It's gonna be like those statutory rape charges. Have you ever been in prison on statutory rape charges, man? They come in at you with the showers. Oh, and she was eighteen. Oh, my God, this, this, this is gonna be worse.
Listen, you babbling cocksucker, what in God's name is wrong?
It's Salvatore. He was kidnapped while leaving the club.
Well, why didn't you say so instead of making me listen to that crap? Come on!
I tak, e, za dużo nie skumałem, prawdę wam powiem, e, bo coś tam było, że osiemnaście lat miała i trzeba coś z Salvatorem.
That's what the guy took Salvatore.
Yy, dobra, follow the car, but keep low profile. <laughs> Pojadę policyjnym, żeby nie wzbudzać podejrzeń, nie? <laughs> Tak będzie najbezpieczniej. Low profile. Co to jest ten low profile? Niski profil, tak. Tyle zdążyłem skumać. Nie wiem, czy ja mam tego typa śledzić. Załóżmy, że ja go będę śledził. Bo tak to ja najchętniej bym wpadł na pałę, drive-by, tr, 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 po temacie, nie? Ale chyba tak nie mogę uczynić, dlatego będziemy sobie śledzili tego typa. I on nas pewnie zawiezie gdzieś, gdzie jest jakaś afera, będzie bieda, mogłaby ta gwiazdka spaść już z łaski swojej, chyba że będę przejeżdżał gdzieś koło magicznego miejsca, gdzie będzie gwiazdka taka do zabrania, żeby po prostu spadł wanted level. Eee? Oh fucking shit.
Where is he? In the trunk? Good. We're taking him to the crusher. The boss wants him flatter than pizza.
Chyba coś chcą zrobić z Salvatorem nieprzyjemnego. Rescue Salvator. No dobra, czyli jestem w dupie, bo nie mogę strzelać ze samochodu, bo mogę zabić Salvatora. Także co, będzie trzeba ich trochę popukać po prostu w boczek i poczekać, aż się nauczą. Wychować ich trzeba, wychować ich trzeba. Salvatorowi nic się nie stanie. O.
Hey, pretty boy.
Dobra, przejechałem sobie chłopaków. Wezmę sobie... No nie, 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 tą weź. No nie, nie możesz jej wziąć? No. Dobra, typ się nasz zamotał, główny bohater. Także ja tą furą po prostu wycofam z deka. O, myślę, że wystarczająco z deka.
What are you doing?
No. I Salvatora zawieziemy do Salvatora po temacie. Dobra, zamknij mordę, ty, Salvator.
Is that you, Mister Leone? It's me, Tony. But don't worry about a thing. I'm getting you out of there.
Wszystko będzie bangla, ja to już cię wiozę na kwadraturę. Nie masz co się denerwować, chłopaku.
You gotta be shit.
Jest pełen profesjonalizm z mojej strony. Że cię kurde ratuje dupę, będziesz mi wisiał naprawdę dużo hajsu za to. Ja tego nie robię tak po prostu za nic, tak w czynie społecznym ja tu nie pracuję, jestem prawdziwym gangsterem z krwi i kości. I mam nadzieję, że to wszystko się zakończy polubownie i pół miasta mnie nie będzie za to ścigało. A zaraz sprawdzimy to.
What kind of driving was that? You trying to kill me?
Mister Leone, boss, I'm sorry. I mean, what can I tell you?
Sons of bitches, they think they can do that to me? I'll tear their fucking hearts out. This doesn't end here. For Christ's sake, Tony, you saved my ass. Call me Sal.
Chyba przeszliśmy na ty, dostaliśmy tysiąc pięćset. No dobra, no hajsik dobry, nie powiem, że nie. Ale to nie, nie, to nie było trudne, to nie było trudne. Powiem wam, że ta misja, albo już po prostu jestem takim kocurem, ta misja naprawdę nie była trudna. Jedziemy z powrotem do G. J D się koleś nazywa, tak gwoli ścisłości. Jedziemy sobie do typa wykonać kolejną misję, bo ta poszła nam całkiem względnie, zacnie, przyjemnie. Dlaczego? Dlaczego nam poszła dobrze? Bo nie było strzelania. <laughs> Bardzo prosta po prostu analogia sprawy. Jak nie ma strzelania, to ja, ja potrafię wtedy. O, tutaj, patrzcie, jakie tu skróty znam. O, tu tak, potrafię się... No, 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 o, o, o. No, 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 no. No, no. Op, o, jakie bajery potrafię robić. I policja mnie nie ścignęła, amunicji nic nie zużyłem. No, jestem z siebie dumny, jestem z siebie dumny, bo rzadko mi się udaje tak na poziomie cokolwiek zrobić. Dobra, jesteśmy w kolejnym klubie, kurde, później w trójce Luigiego. <laughs> Teraz J D. Guns of Leone.
Thank God, Tony.
J D, hey, I'm at the back of uh...
I know. I saw you go in. I've been praying you'd turn up. Salvatore's gone apeshit. He's coming down here personally to kill every Sindacco he can find. So I took a hike. Look, I put a rifle on the roof across the street. Make sure no harm comes to Salvatore.
No i teraz będziemy sobie ze snajperką biegać, która jest na dachu. Teraz jest największe wyzwanie w tym, że trzeba znaleźć ten dach. To już nie chodzi o to, że... A, dobra, nie będzie jednak ciężko znaleźć dachu. O dziwo, już znalazłem schody, które mnie doprowadzą do niego. Find a good vantage point to Salvatore gets here. Tablety nie biorę. Jak, jak się broń zmieniało? Tak się zmieniało. R jeden, tak, tak. A, dobra, tym i tym. Musiałem obczaić sterowność i możemy zaczynać. No i co, jego dzieci mam ściągać?
Hey, someone dropped a dollar. Ooh.
O fuck. Pokażcie strzałkami do których.
No już poszedł. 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 A to nie wszyscy. Gdzie nasi biegną? Gdzie oni biegną? Tu są jeszcze.
That the best you got?
Kolejny zdech. Op. No. O! Dobra.
Come on.
Fuck, chyba spadłem z góry. Dosyć biednie się to zaprezentowało. Dobra, ty jeszcze. Jeszcze tu już widzę kolejną ofiarę losu. No snajper to ze mnie jest mizerny.
You fight like pussy.
<laughs> To sobie wszystko muszę ręcznie wykonać. Gdzie oni są? Snajper to ze mnie nie jest dobry. Nie jest, bez kitu.
I got some cement shoes in your size.
Oni nie potrafią sobie normalnie sami się pozabijać. Potrzebują jelonia, który to zrobi za inno.
Oh, you want some?
Stary, strzelaj do nich. No chłopaki. Wy tak macie zamiar sta... No dobra. A pały też mam zabić. Zajebiście.
You're nothing but a speaker.
No i dwie gwiazdki, no i pozdro sześćset.
Cement shoes in your size.
No jak ja nie trafię w nie.
I
O, he, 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 git, git. Wszystko wychodzi dobrze.
Wanna dance, big boy?
<clears throat> Pojedynczych to zabijecie sami. Ps, f, c, a. Nie, idę za ciosem. Dwie misje zaliczone to Calm Before the Storm. Dwie zaliczone to i trzecia musi pyknąć teraz. Mam passę dzisiaj.
So, Salvatore clean house, huh? And now he's fixing up yours.
It's all mine now, Tony. Those cocksucking Sindacco's all been kicked out. Listen, I hear the Sicilians are trying to broker peace between the families. Sal's got some heavy up at his place right now. The thing is, he smells a rat. He wants someone to go up there and follow this guy, see where he goes.
Reach Salvatore Mansion, Massimo is leaving, dwunasta pięćdziesiąt. Dobrze. Wypad, chłopaki. No tu nie ma czasu, bo tu do dwunastej pięćdziesiąt mam czas. Esperanto sobie dojadę, to jest latynoska fura. To mi się uda, bo latynoskimi furami się jeździ szybciej zawsze.
Co sobie shortcutem pierdzielniem troszkę. No, pu, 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 uważać, uważać, pajdak jedzie. Shortcut poszedł dobry, odbijemy sobie i to nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma lipy. Nie ma lipy, ja do dwunastej pięćdziesiąt to zdążę trzy razy całe miasto przejechać. A będą czasy, jak dostaniemy się do drugiego miasta, a to wszystko u Salvatora się dzieje. No dobra, no to taką biedną furą ja jadę do Salvatora, a to jako znanie, znamienity gangster powinienem się wozić naprawdę drogimi samochodami, a nie takie popłuczyny. Ale dobra, jak trzeba, to trzeba. Ale ryj. No i co? No uciekają. Zajebiście, jak ja mam za nim followować, jak on tu leci helikopterem. No dobra, dobra, no, no. <laughs> Nie jest lekko, nie jest lekko. Mógłby chociaż jechać, lecieć jakoś tak nad ulicą w miarę, żebym mógł mniej więcej skumać, którędy ja mam podążać. Bo za drugim razem już będzie prościej, bo się po prostu wykuje mapę na pamięć, no nie? Aha, no i tak, i zboczył, gdy ja już jestem dalej, ale spoko. Dobrze jest, spotkamy się... No, sorry, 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 chłopaki, ale ja tu misję robię. Podczas robienia misji samochody wszystkie powinny się być pousuwane. W którym on skręci? Prosto. No. A już.
Come siamo rimasti d'accordo, if you do my associates' work for them, you'll be well rewarded. Hepburn Heights will belong to the Diablos.
Nic nie zrozumiałem. Follow him again. Niech się ruszy. Niech pokaże, gdzie on jedzie, a ja po pojadę za nim. Fajnie by było tutaj wziąć, skroić trasę, żeby być bezpośrednio za typem. Bo będzie w takich strategicznych miejscach pewnie lądował. Ale ja go widzę tam. Ja bym go najchętniej strącił. No co, co mnie tu się wtryniasz? Dobra. Powolutku, nie ma co się spieszyć. To naprawdę, to jak dobrze się opatentuje patent na misję, to nie jest ciężko, nie jest ciężko, tylko trzeba dobrze rozkminić to wszystko.
I nie można pod żadnym pretekstem się spieszyć. Jakieś popełniałem te błędy, bo chciałem być szybciej, chciałem być ponad, no nie? Wiecie, o co chodzi. A tu zawsze to wyszło mi to na złe, bo to trzeba robić misję powoli, spieszyć się powoli. No dobra. You need to get in closer.
Kill me some mafia chicks and
No tego się boję właśnie. Ja i closer to się dobrze nie kończy. Sobie już ustawię lepszą pukawę. Jeszcze closer.
So keep quei bastardi dei Leone tied down in Portland. And when my associates control this city, you'll be taken care of. Ci pensiamo noi. Over there! It's the Leone!
Kurde, gdzie ja jestem? Nic <laughs> nie widzę.
He's gotta be unhappy now.
No, źle kamera się ustawiła.
Stay away from me.
Jeszcze do tego wszyscy do mnie strzelają. Dobrze, że mam kevlar. Dobra, no jest, sprzątnijmy wszystkich tutaj. Na tym półpiętrze. Ale widzę, że już chyba wszyscy. Teraz pora zacząć schodzić na dół. Gdzie są? Gdzie są? Gdzie jesteście? Nygusy? Wo, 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 wo. Wo, no i żadnego nie mogę trafić. Uuu. O, fura zapłonęła i patrzcie, co się dzieje. Multi-kill. Najlepiej właśnie by było wsiąść do jakiejś fury, wtedy by było prościej to rozegrać. Nie sięgnę tam z mojego tego pukawa. No nie, tylko sobie gwiazdek naciukałem, ale wezmę sobie życie. No to trzeba wejść naprzeciw, przeciwstawić się losowi. <laughs> Co tu dużo mówić. Może wysadzimy im furę kolejną, amunicji mamy dużo, to nie ma co sobie żałować. O. No i pięknie jest. Jeszcze gdzieś tu dwóch ziomków jest. Ale znowu trafiam w samochód, a nie w typa. To znowu będę musiał im furę wysadzić. O nie, psiarnia podjechała. To już nie jest ciekawe. No. I mission pass, klocek, już kolejna misja. No nie, duma mnie rozpiera z mojego dzisiejszego po... Jeju, Chinatown. Nie chcę tu być, nie chcę tu być, dajcie mi furę, jakąkolwiek, jakąkolwiek, może być i nawet ta fura. Nie przeszkadza mi to, że to będzie fura przeciwnika. I jeszcze mnie typ ściga, o fuck, i mnie doścignął. Jeszcze chce mnie skopać. I jeszcze mają pistolety, jeszcze taksówkę mi dajcie może chociażby.
Nie ma, fuck off, kurde, w Chinatown się wkopałem. Yy, najchętniej to ja bym teraz pojechał w okolice save'a, wiecie, nie po to, żeby zrobić save'a, tylko po to, żeby sobie wziąć serduszko. Bo nie wiadomo, co może się przytrafić w kolejnej misji i może być dosyć niezbyt przyjemnie. Tak patrząc, tak patrząc, patrząc tak bardziej perspektywicznie. Może nie być przyjemnie, jeżeli nie weźmiemy sobie teraz tego do serca, że się tak wyrażę. Bo wypadałoby mieć jednak pełne H P, gdy pojedziemy na kolejną misję. A ja nie wiem, co to będzie za misja, no bo przechodzę po prostu Liberty City Stories pierwszy raz w życiu. Zaparkuję sobie cudowną taksówką w garażu, a przy okazji się zapiszę, bo jednak całkiem zacnie to poszło dzisiaj. Uleczę się i pojedziemy zrobić kolejną misję u J D'ego. No, jak mnie kamera kręci, jak mnie kręci ta kamera. Save gamę poproszę, tak. Jul, jul, jul. Tutaj sobie zasejwujemy. I okej, mamy tutaj już pełne H P, a na amunicję nie narzekam. W ogóle sporo kasy się już narobiło, bo to jest osiem tysięcy. <clears throat> To jest całkiem eks- ekskluzywny wynik, że tak się powiem wam prawdę. A i przez to mogę zrobić kolejną misję u Jaya. Pojadę, sprawdzę, nie wtrnij mi się w trasę. Pojadę, sprawdzę. To jest w porządku chłopak, tylko że ma całkiem trudne misje czasami. Jeszcze by się w ogóle przydało kami-, po kamizelkę pojechać, ale... Ojej, jeszcze ktoś tu chce mnie zabić. Koleś od mamy. To nie jest przyjemne, to nie jest przyjemne, ale jesteśmy już pod burdelem z powrotem. We come again to J D and the made man.
Tony! It's all happening today. I'm gonna be a made man. Me!
J D the Untouchable. <laughs> God help us all.
I've waited a long time for this. It never would have happened without you, Tony.
Hey, I'm crying over here. Come on.
Hey, Mickey, how you doing?
The ceremony's in Howard.
No to jedziemy. Zapowiada się przyjemna misja dosyć. Jedziemy na ceremonię jakąś. To myślę, że o, o, nie będzie nic strasznego, bez żadnego strzelania, bez żadnych tych, no jednak to jest ceremonia.
This is great! Place stopped for years. Nothing. Those bastards kept me down. Just 'cause of little Irish blood in my veins.
Nie wiem, na czym ta ceremonia ma polegać jeszcze zbytnio.
Salvatore, God bless him. He don't let a little thing like that get in the way.
Ale zaraz się...
Oh, Daddy, no!
Oho. Jakieś chłopaczki nas tu gonią trochę z samochodami.
Nie mogło być za dobrze. Tylko ja mam strzelać? Wy nic nie chcecie pomóc? Nic, nic z tych rzeczy? Ojej, przecież no czuję, że mnie pakują, no. <laughs> No ale ekipę to ja mam dosyć mizerną, nic nie chcą pomóc. A, wsiedli. Przejeżdża się prościej niż, wiecie, niż strzelać w samochód. No, jejo.
That's bullshit, yo.
Die, bastard. No i tu na wsteku pięknie się ustawi. Dobra, gdzie jest ta ich fura? No, no gdzie? No, chłopaki. O! Pięknie zajechał. O, i wysiadł. I już nie wsiądzie. Już ma prze przejechane życie. Jedziemy dalej na ceremonię. Taki smaczek był po prostu, nie?
Tony, man, you gotta chill out. Finally, huh, Tony? Be a made man.
O, jest miejsce. Dobra.
Hey, are we there? Uh, where's Salvatore? Tony, the first drink's on me.
O, o.
Hey, the guy was a fucking rat. He screwed over his own boss. Disgraziato. Salvatore could never trusted that motherfucker. Dump the fucking car in the river. You could drop me off on the way. If the cops see the car like this, they pull us over for sure.
No, to się porobiło. Dobra, mam zawieźć Mikiego, tłuściocha żeśmy zabili. Spoko misję miał. Nie wiem, czemu tak się stało, ale to jak się jest gangsterem, to nie można odpowiadać na pytania, trzeba robić hajs. No i tak się stało, jak się stało, szkoda. Jeju, no wiem, że no, ciężko było nie rozpoznać takiej fury. Dwóch gwiazdek to ja nie zgubię, aż taki talent to ja nie jestem. Mam nadzieję, że Miki wsiądzie bez, wysiądzie z fury bez problemu, że nie będzie potrzebował tu driver levela. Ja sobie bym pojechał, utopił samochód i by było po zawodach wszystko, no nie?
I'm getting the hell out of here.
No dobra, no to ja też jadę. Dump the car in the river. Gdzie jest river? Z, bądź mądry i znajdź teraz rzekę, nie? Mapa, jest coś takiego. No river jest niedaleko przecież. O, przy okazji sobie, o, o, jeszcze gwiazdkę se jumnę. O. A przy okazji może tam se kiewlarka walnę. Kiewlar dobra sprawa. No tak, tu są doki.
No jest i rzek. Jakby się dało tędy przepierdzielić. No i się da, ja wam powiem. Że się da. A, myślałem, że da się tak ten elegancko jak na filmach amerykańskich. Się boję wpaść po prostu do wody, no nie? Ale jednak tędy się nie da teraz. A nie można tej fury wysadzić, trzeba ją akurat do rzeki. Się uparli, żeby do rzeki wysłać furę. Jakiś zjazd by się przydał. Zlot. Coś takiego wiecie, żeby dało się ją ładnie wziąć i wyrzucić. No ale to nic takiego nie ma. To jest mały pagórek. O! Dobra. Zepchnę. No, pychaj, popychaj, popychaj. No jeszcze trochę. Nie, dobra, to trzeba będzie zrobić epicko po prostu. No fuck, zapomniałem, że oni mnie tu nie lubią zbytnio. No ale to sobie pojadę po prostu przecznicę dalej. No na przykład tu. No i dalej to idą nam. Ło! Nie, dobra, uciekam stąd, tutaj tego nie zrobimy. No to ich się robi strasznie dużo, ja potem nie będę uciekał przed nimi, chyba że się uda tutaj. No i się udało. Dobra, tylko że teraz mnie ściga, kurde, pół miasta. To już przyjemne nie jest zbyt. Nie chcę, żeby mnie zabili. Nie chcę, nie chcę tego. Tego uciekam w miarę systematycznie, szybko biegnąc, wciskając X cały czas, aby zdążyć. Tak, telefon dzwoni, do nich chcą mnie zajść. Ja bym jeszcze tego kiewlaka sobie zajął. Ty, gwiazdka? Gdzie był ten kiewlak? Ojej, to chyba jeszcze przecznicę dalej. Dobra, srać na kiewlak. Dzwoni jeszcze do mnie ten telefon? Nie, przestań. To zadzwoni. A, bo nie mam u kogo misji robić. No tak, no już odbieram, już odbieram. O, fuck, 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 chłopaki tam byli.
Hey, it's me, Vincenzo. Now what the hell do you want? Someone to pick up your laundry or wipe...
Czy mogę zabrać furę podczas... A dobra, rozłączyłem się po prostu. Nie, no sorry. No, fuck, nie zdążyłem. E, dobra. <laughs> Dobra, dobra, pójdę na pieszo. Nie macie co się denerwować. Ja sobie znajdę furę jakąś na dworze. Bo ja tu chcę dojechać do sejfa po prostu. Zrobiłem ciężką misję. Dobra, o, motor, motor! No, do pana V. Kimkolwiek on jest. Dojdziemy, dojedziemy już po prostu w następnym odcinku. Bo nie ma co zaczynać nowego, bo wiecie, nie chcę was zanudzić tutaj czasowo.
A jednak i tak moje odcinki są całkiem stosunkowo długie, nie chcę ich przedłużać na siłę, po prostu mi się wtedy nie będę wiedział, co mam mówić. Nie będę wiedział, bo mi się zasób słów, słownik mi się wykończy i będę siedział cicho, a tego byście nie chcieli. Także tu gdzieś jest skręt do kwa-, kwadrata, no co zostaje, ten motor jest całkiem fajny, tak jeździ sobie jak motor. Bo motory to mają do siebie, że jeżdżą i o, już nasi, nasi są. No i tutaj zostawimy sobie motorek ładnie. <clears throat> Wejdziemy sobie przyjemnościowo. Dobry, dobrze dzisiaj poszło, no nie wiem, ja tam jestem z siebie dumny, nie wiem, czy wy jesteście ze mnie dumni, ja jestem z siebie dumny, bo dzisiaj odwaliłem kawał solidnej roboty, przeszedłem dosyć sporo misji i to jeszcze nie było do tego żadnego mission faileta ani śmierci. Także weźcie to pod uwagę, jeżeli będziecie oceniać film i trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!